Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy makowiec składany. Zaczniemy od maku. Mam tutaj 20 deko pomielonego maku. Zalałam 3/4 szklanki wody, wrzącej wody i pozostawiłam pod przykryciem na 30 minut. Do maku dodajemy 2 jajka, 2 łyżki masła, 4 łyżki cukru. O ile lubimy słodsze ciasto, dodajemy słodsze ciasto. Dużą łyżkę mąki pszennej i tutaj mam garść rodzynek i garść orzechów i olejek, kilka kropli olejku migdałowego. I masę makową należy dokładnie utrzeć. I to mamy masę makową. A tutaj mam składniki ciasta. Mam 1,5 szklanki mąki pszennej, jedno jajko, szczyptę soli, 2 łyżki masła i rozczyn drożdżowy, który już pracuje. Dałam 1/3 szklanki mleka, łyżkę cukru i 2,5 deko drożdży. I ciasto należy zarobić i dajemy na pół godziny do lodówki. Masło ścieramy na tarle. Składniki ciasta dokładnie łączymy, dajemy do lodówki, a później będziemy wałkować i składać makowiec. Ja już tutaj formę keksową mam wyłożoną papierem do pieczenia i później tylko będziemy wałkować i składać makowiec. Makowiec to jest ulubione ciasto Moich dzieci. Moje dzieci uwielbiają każdą postać makowca. Tak, ciasto już mam. I ciasto damy do lodówki, jak już wspominałam, na pół godziny. Dokładnie musimy składniki połączyć. I już mamy ciasto wyrobione. Tak. I tak wygląda ciasto na makowiec składany, które wędruje do lodówki na pół godziny. Ciasto podwoiło objętość. Kroimy na 3 równe części. Widzicie, mam takie dokładnie równe. Tak wygląda, jak już ciasto pracowało w lodówce. I należy rozwałkować. I to musimy mieć, to jest forma keksowa, wyłożona papierem do pieczenia. I teraz musimy rozwałkować taki paseczek. Boki należy odciąć. Musimy pamiętać o dodatkowej mące, która jest do oprószenia i ciasta, i maty. Tak. Ja sobie tu spróbuję odkroić, wyrównać. Nie wiem, może jeszcze troszeczkę rozwałkujemy. I wyrównamy i taki paseczek włożymy do formy. I na ten paseczek damy połowę maku. Jeżeli mamy jakieś nieścisłości, to to już musimy sobie ręcznie tu uformować. I tak wygląda nasz pierwsze ciasto położone. I teraz wyłożymy połowę maku. Masę makową dzielimy sobie na pół i wykładamy jedną część.
Nie jedną część, przepraszam, bo to musi być dwie części maku. Tak, wykładamy. Wyrównujemy. I następne ciasto wałkujemy. I tak jak poprzednio, boki sobie wyrównujemy i dajemy na mak. I na ciasto ponowna warstwa maku. Dociskamy i następna warstwa maku. I na wierzch damy ponownie ciasto. Tak. I ciasto dajemy następną warstwę i ciasto powędruje do piekarnika na godzinę w 180 stopniach. Będziemy mieli makowiec składany. Tu również musimy sobie uformować prostokąt. O, i mamy makowiec składany gotowy, który powędruje do piekarnika. Tak przygotowany makowiec składany wędruje do piekarnika. Godzina 180 stopni.
I tak oto makowiec składany mamy upieczony. Wygląda przepięknie, widać, jak jest ładnie upieczony. I teraz wierzch polejemy lukrem. Ja mam tutaj dużą łyżkę cukru pudru i wyszorowałam cytrynę, pokroiłam na pół i wyciskamy sok. Ten lukier ma mieć gęstość kwaśnej śmietany, więc porcjami dodajemy sok z cytryny i należy mieszać. I makowiec polejemy gorący lukrem. Jeżeli lubimy bardzo, to zwiększamy proporcje. Ja tak ino do dekoracji. I polewamy lukrem nasz makowiec. Makowiec musimy pozostawić do ostudzenia. Chociaż ja spróbuję, ale raczej tak. I już mamy makowiec polukrowany i ja jeszcze posypię taką posypką. Mam posypkę i posypię posypką. I tak wygląda makowiec składany. Ja spróbuję ukroić kawałeczek. Nie wiem, czy mi się uda. Ale jest on tak gorący, że ledwo. Chyba mi się udało. To jest najważniejsze. Jest on bardzo gorący. No pięknie wygląda. Tak wygląda w przekroju. I tak oto mamy makowiec składany, gotowy. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Makowiec składany.